A właśnie, że katolicyzm.
Wciąż jeszcze trwa Rok Wiary. W Roku Wiary zaczęliśmy spotkania w Kościele Mariackim poświęcone idei Kościoła, przeróżnym ideom związanym z, z, z pojęciem Kościoła. W tym roku będziemy kontynuować ten cykl spotkań czwartkowych poświęconych katolicyzmowi. Zadaliśmy taki bardzo kontrowersyjny tytuł, a właśnie, że katolicyzm, trochę przekorny być może, ale tak naprawdę potwierdzający to, że, że jesteśmy głęboko związani z katolicyzmem. Chcemy go poznać, chcemy go poznawać, chcemy też, żeby inni mogli poprzez spotkania czwartkowe um, pogłębiać swoją wiedzę i swoją świadomość.
Niektórzy mogą się zastanawiać, skąd dobór takich tematów, bo ułożyliśmy te tematy w pewien, no w alfabet. Skąd się to wzięło? W tamtym roku, kiedy zastanawialiśmy się, co z przyszłym rokiem, postanowiliśmy zrobić ankiety wśród osób, które uczęszczały na katechezy i na podstawie tych ankiet stwierdziliśmy, że no, jest pewna grupa tematów, które się powtarzają, która które ludzi interesują. No i z tego powodu <clears throat> właśnie spróbowaliśmy to ułożyć w taki alfabet, tak żeby tematy dotykały tych sfer, które nas interesują jako katolików, których może nie czujemy się zbyt dobrze, chcielibyśmy coś więcej na ten temat wiedzieć. I właśnie stąd tak powstał nasz, czyli Sali na Górze, alfabet.
Tak jak w ubiegłym roku, staraliśmy się tak dobrać prelegentów, żeby to były osoby z różnych stanów Kościoła, przede wszystkim mówią dla nas i księża, i świeccy, osoby zakonne. Są to osoby głęboko wierzące, to po pierwsze, a po drugie są to świetni specjaliści, bardzo znane nazwiska i tutaj w Krakowie, i poza Krakowem. Chcemy, żeby te katechezy były z jednej strony bardzo intelektualne, dlatego też ta część w Kościele, która ma nam przekazać wiedzę, bo takiej wiedzy nam brakuje, często zatrzymujemy się gdzieś tam na poziomie podstawówki, my osoby dorosłe. A tutaj w salce dyskusje już się przeradzają w <clears throat> takim luźniejszej atmosferze, przechodzą na tematy, które dotyczą stricte naszego życia. Każdy może zadać pytanie, które jego osobiście w Kościele poruszyło. Cieszymy się bardzo, że prelegenci w tę dyskusję również wchodzą, dlatego zapraszamy, żeby tutaj się podzielić swoimi problemami, tutaj zapytać. Na pewno Państwo znajdą odpowiedź na nurtujące Was pytania.
Katechezy, które organizujemy, skierowane są tak naprawdę do wszystkich, którzy szukają i wiedzy, i Pana Boga.
Nie możemy powiedzieć, że są tylko dla studentów, czy dla dzieci, dla młodzieży, czy dla dorosłych. Zapraszamy wszystkich, których te tematy interesują. Jednak w naszym zamyśle już początkowo, gdy organizowaliśmy pierwsze katechezy, myśleliśmy o osobach dorosłych, które nie mają już formacji, które skończyły szkołę, skończyły studia, które nie pasują do duszpasterstwa, które nie mają w parafii miejsca, grupy, w której mogą dowiedzieć się czegoś więcej. Dlatego zapraszamy właśnie szczególnie te osoby, które po pracy mają ochotę, czas właśnie przyjść i dowiedzieć się czegoś więcej o swojej wierze, by być człowiekiem wierzącym i człowiekiem świadomym swojej wiary. Dlatego zapraszamy serdecznie wszystkich.
Dla tych, którzy z różnych względów nie mogą uczestniczyć w naszych spotkaniach, zapraszamy na stronę internetową, gdzie będziemy umieszczać regularnie materiały z naszych spotkań, zdjęcia, ale co najważniejsze katechezy, więc będzie można sobie odsłuchać, zapoznać się, żeby żadnej literki z naszego alfabetu nie stracić. Niemniej jednak bardzo gorąco zachęcamy na, do osobistego uczestniczenia, nie tylko w spotkaniu, ale też w mszy świętej. Było to już powiedziane, że nasze spotkania zaczynają się w kościele mszą świętą, katechezą i właśnie tym spotkaniem tutaj u nas, już w Salce. Więc kto nie jest, kto nie może, nie jest w stanie być osobiście, strona internetowa w w w kropka sala na górze kropka p l i, i tam wszystkie materiały można sobie um, słuchać.
Na nasze katechezy zapraszamy w każdy czwartek, oprócz ostatniego czwartku miesiąca, kiedy odbywa się adoracja Chrystus w Starym Mieście. A więc w czwartki o osiemnastej trzydzieści na Eucharystię, dziewiętnasta piętnaście odbywa się katecheza w kościele, natomiast po katechezie około godziny dwudziestej zapraszamy na dyskusję do salki przy Placu Mariackim siedem.